Dzisiaj witam wszystkich serdecznie z pracy. Zaczynam nową robotę. Znaczy nową robotę, fuchę. Tylko po godzinach. Zaraz wam pokażę, co będę robił. Ale to tylko taka krótka wstawka. Mianowicie będę łatał takie dziury. Tutaj dzięcioł próbował sobie wybić dziurę. Tu też jest taka mała, ale tą małą to akurat to jest najmniejszy problem. Większy problem to jest to. Te dziury są wielkości no takiej, że prawie że pięść by wlazła. Przepraszam, jeżeli będzie szumieć, ale nawiew wchodzi z klimatyzacją na pełen full. Zobaczcie, jaka jest temperatura. Tak to właśnie dzisiaj chłodno jest, 40 stopni. Idzie zdechnąć.
Jetzt links abbiegen.
Więc tak, o Jezus Maria, nawigacja. Przeklina mi tu po niemiecku. Szybka aktualizacja, jeżeli chodzi o Skodę, o auto. Dzwonili z warsztatu wczoraj, czyli w piątek. Tak, wczoraj. I ponoć jest strzelony jakiś wąż tam i podejrzewają, że to kuna przegryzła, ale no nie chcę mi się za bardzo wierzyć, że to kuna przegryzła.
In 300 Metern rechts abbiegen in die Straße Kreuzberg.
Podejrzewam, że chcą zrobić wszystko, żebym musiał za to zapłacić.
Jetzt rechts abbiegen.
Zamówili niby ten wąż, ale jest w chwili obecnej nie ma szans na wysyłkę, więc w sumie nie wiadomo, kiedy będzie. W poniedziałek mają się jeszcze odezwać.
In 350 Metern rechts abbiegen in die Düsseldorfer Straße.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o Skodę. Druga sprawa, teraz jadę odebrać zestaw walkie-talkie. Taki może nieprofesjonalny, ale półprofesjonalny. Coś tam z nim nie do końca jest w porządku, ponieważ no baterie, prawdopodobnie baterie nie trzymają po prostu prądu i on działa, działa, ale działa bardzo krótko.
Jetzt rechts abbiegen.
No i kobieta chce oddać za darmo, więc jadę to wziąć, zobaczyć. Możliwe, że tylko trzeba będzie dokupić baterię, jeżeli tak, to tak zrobię, jeżeli nie będą za drogie. I wystawię je na drobnych ogłoszeniach i będę próbował to sprzedać z zyskiem. Zysk oczywiście, tak jak mówiłem, składam w jedną kubkę i później będę chciał kupić za to paletę. Więc jedziemy. No i już odebrane. Otworzę, pokażę wam, jak to wygląda. Tak to wygląda. Wszystko zadbane, elegancko. Pochowane. Co tu jest? Są same krótkofalówki. Aha. To są takie doczepiane. Dwie ładowarki. Wygląda wszystko tak, jakby w ogóle z pudełka nie było wyciągane. Nic, zobaczymy w domu na spokojnie, co to jest, czy to działa, czy nie działa. Wiecie co? Zżera mnie ciekawość, co z tym jest, jak to wygląda.
A jadę do domu. Mam parę kilometrów. Pomyślałem, że podłączę do ładowania. Zobaczę, czy ładowarka działa. Tutaj jest czerwone. No tutaj się nic nie świeci. Ale zobaczymy. Może to jest czegoś wina. O kurde, jakie poobklejane. Zobaczymy. Dobra, bateria w środku niby jest. Plus, minus. Jakoś to trzeba wyciągnąć i zobaczyć. No tu strasznie jakieś takie, ciężko to nazwać, zaśniedziałe. Papierkiem ściernym trzeba będzie to przeczyścić. Mi się wydaje, że to powinno iść tak. Oni tu mieli źle wsadzone. Dobrze, nic nie działa. Mieli, o kurczę, mieli dobrze wsadzone z tego względu, że jest napisane this side up. O Jezu, jedną ręką to co zrobisz. Teraz zobaczmy bez pokrywy, czy to działa. No bo ta ładowarka jakaś taka dziwna. Nie wiem, czy ona w ogóle działa. Się nic nie świeci. Wydawało mi się, że coś tu powinno się świecić. Chociaż na czerwono. Nie, tu coś jest. Coś mi nie gra. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego jestem czerwony jak psi. No jak czerwony jestem. Dlaczego jestem czerwony? To za chwileczkę wam pokażę. Z tego właśnie oto powodu jestem taki czerwony. I dodam, że słońca jest brak. Informacja odnośnie tego walkie-talkie, które przywiozłem.
A, wczoraj po długich testach niestety, znaczy ono załapuje, ale te baterie chyba są strzelone i nie ładuje, tam jakieś, nie wiem, problemy z nim są. Tam jeszcze były dwie baterie dodatkowo, które były na kartonikach, było napisane, że są nowe. Ale niestety to nie są te baterie od tego walkie-talkie, to są baterie, które ktoś źle zamówił. One się niby wszystko parametrami zgadzają, rozmiarem się zgadzają, ale brak jest tam jednej takiej blaszki z tyłu, która musi się stykać w walkie-talkie w środku. I przez to tak jakby w ogóle te baterie nie chodzą. Ona w ogóle tak jakby nie widziała tej baterii. Wziąłem na ogłoszeniach na serwisie aukcyjnym, wystawiłem od 1 euro za to, oczywiście jako uszkodzone. Zobaczymy, może chociaż zdyszka wpadnie. Jestem właśnie w pracy, ale patrzę, że na wystawce stoi taka ładna komoda. Stara. O, czy ładna? Trochę sfatygowana. Ale jakby ktoś miał pomysł, to zawsze można coś z tego zrobić. Słuchajcie, moi mili, niektórzy mówią, że jestem w czopku urodzony i może coś w tym jest. <laughs> Czopek to jest ze mnie. Trafił mi się mega strzał, zaraz wam pokażę wszystko co i jak. Nie jest to nic, znaczy w sumie na sprzedaż, ale na sprzedaż, że tak powiem, na złomie. Zaraz wam wszystko pokażę. A tyle tego jest. Już w aucie część zapakowałem. Ciekaw jestem, ile z tego wyjdzie. Zaraz wszystko powiem co i jak. I tak to wygląda. Jeszcze to jest skrzynka. Obraz nędzy i rozpaczy. Nie wiem, jak ja się mam spakować. Auto jest zawalone po sam dach. No ale takiej okazji się nie przepuszcza. Akurat tu przejeżdżałem obok i się trafiło. Więc super, zobaczymy, ile to będzie na złomie. Nie wiem, czy powinienem tak ostentacyjnie się cieszyć, ale jestem szczęśliwy, że się trafił ten złom. Zobaczymy na skupie, jak pojadę to oddać. No już nie dzisiaj, bo dzisiaj już jest 17 godzina, już jest tak wszystko zamknięte. Ale jakoś w tygodniu, może w sobotę podjadę, zobaczę, ile z tego będzie. Dawajcie znać, ile, jak myślicie, ile kilo było, bo ja sam jestem ciekaw. Właśnie do domu jechałem, ale coś przykuło moją uwagę i mówię, zatrzymam się, zobaczę. O, to tutaj jakieś ropy powyrzucali. Myślałem, że coś innego tu leży.
To przy tych kontenerach na papier. I tak to wszystko wygląda. Ładnie postarałem się podwijać je, żeby później jak je będę wywoził, żeby się z nimi nie tarmosić w aucie, bo tu jest tego trochę wbrew pozorom. Na moje oko jest koło między 30 a 40 kilo. Nie ważyłem tego, bo nie mam takiej wagi. Ale trzymałem to tak w ręku, to tak na oko. Dajcie znać, ile wy myślicie, że tutaj jest. Na kablach widziałem takie wtyczki, że są. Może ktoś coś rozpozna. Patrzyłem w internecie, to po 3-4 euro taka wtyczka. Mam ich tu. No kilka ich mam. Więc na pewno za chwilę je poczyszczę z tych resztek kabli i wystawię, zobaczę. Może akurat parę groszy wpadnie. I łącznie jest tego 11 sztuk. Wystawię, niech to nawet weźmie ktoś, nie wiem, po 2 euro. Za 20 euro te 11 sztuk to ja będę bardzo zadowolony. No i tak, mamy kolejny dzień. Co to mi gra? Kolejny dzień. Dostałem informację z warsztatu, co się stało z autem. Auto jest już zrobione, jest gotowe do odbioru. Właśnie jadę szybciutko tam odebrać, bo tylko do 17 można, a jest 16:20. Mamy wtorek. Tak, mamy wtorek. Jadę, odbiorę auto i zobaczę, jeżeli da radę, to pokażę wam, ile wyszła naprawa. A co było zepsute? No, z tego, co mi powiedziano, to ponoć kuna ugryzła węża. Albo wąż ugryzł kunę, <laughs> tego nie wiem. Ciekaw jestem tylko, ile to będzie kosztować. Ponoć kuna przegryzła jakieś tam węże, ale to troszkę ciężko mi w to uwierzyć, bo 4 godziny jeździłem. A później lało się, jak nie wiem, z tego auta, więc nie wiem. Ja się nie znam, mechanikiem nie jestem, może jest jakiś mechanik, może coś może w tej sprawie powiedzieć. Dam znać, jak odbiorę auto. No i autko odebrane. Teraz tylko trzeba się przepakować i tylko cały ten burdel trzeba przepakować i można jechać do domu. Ponieważ mam już swoją Skodę, w niej jest dużo miejsca, to jutro rano jadę szybko, jeszcze sprzedam te kable i wrzucę to na film i zobaczycie, ile wyszło kilo i czy w ogóle przyjęli te kable. Powiem szczerze, że nie wiem, czy to jest potrzebne, ale mam taki preparat na kuny. Posypię tym trochę w silniku i jeżeli to była faktycznie kuna, to powinno odstraszyć.
Dzień dobry wszystkim. Jest kolejny dzień. Parę minut po siódmej. Tak jak zapowiadałem, jadę na złomowisko sprzedać złom.
Na światłach skręć w prawo w kierunku Düsseldorf.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo mam pewne obawy, że zamiast zarobku wziąłem problem na siebie, bo niektórzy tam komentowali, że to jest warte zero. No zobaczymy. Nie wiem, ja się na złomie nie znam. Czy no wiem, co to jest mosiądz, wiem, co to jest miedź, ale jak to, na jakich kryteriach jest to skupowane, tego nie wiem. No jadę, zobaczę. No mam nadzieję, że nie będę musiał się cofać i wyładowywać tego w domu i później coś jakoś to utylizować, bo to dopiero będzie problem. Widzimy się na złomie. No i podjeżdżamy pod złom, zaraz się wszystko okaże. No ja już na miejscu. Czekam na otwarcie, powinni za 5 minut otworzyć. No i tak, złom sprzedany. Jestem bardzo zadowolony, bo obawiałem się, że tego nie sprzedam, ale jednak się to wszystko, normalnie wszystko przyjęli razem z tymi gumami. Pewnie cena trochę niższa, no ale grunt, że to przyjęli. I ile wyszło? Już wam pokazuję. Mam to czarno na białym na kartce papieru. Tak to wygląda. Było 43 kg, 43,8 kabla, 83 euro i 22 centy. Więc tak wychodzi gdzieś mniej więcej około 2 euro za kilogram tych kabli. Jak widzicie, opłacało się poświęcić te pół godziny, no może godzinę razem z załadunkiem, ze wszystkim. Godzinę na 80 euro, żeby zarobić. A wam, jeżeli się podobało, zostawiać łapki w górę albo w dół, obojętnie, jakiś komentarz, jakiegoś suba. Przede wszystkim komentarz, bardzo lubię czytać wasze komentarze. Trzymajcie się, hej!